Wiadomo, że ojciec Pio, obdarzony wieloma darami, posiadał także szczególny dar prorokowania. Sam Pan Jezus Chrystus komunikował się z nim, a w liście z 1959 roku skierowanym do swojego przełożonego, ojciec Pio opisuje objawienie, które Pan Jezus dokonał na temat końca świata. Oto 12 przekazy. Świat podąża ku ruinie, ludzie opuścili właściwą drogę, aby wyruszyć na ścieżki prowadzące na pustynię przemocy. Jeśli nie będą czerpać z źródła pokory, miłości i miłosierdzia, nadejdzie katastrofa. Nadchodzą straszne wydarzenia, nie mogę już wstawiać się za ludźmi. Boska łaska zbliża się ku końcowi, człowiek został stworzony, aby kochać życie, a skończył niszczyć życie. Kiedy świat został powierzony człowiekowi, był to raj. Człowiek przekształcił go jednak w atmosferę pełną trucizn. Nic już nie służy do oczyszczenia domu człowieka. Konieczna jest głęboka praca, która może pochodzić jedynie z nieba. Przygotujcie się na przeżycie 3 dni w całkowitej ciemności. Te 3 dni są bardzo bliskie, a w tych dniach pozostaną jak umarli, nie jedząc i nie pijąc. Następnie światło wróci, ale wielu ludzi go już nie zobaczy. Wielu ludzi ucieknie przerażonych, będą biec bez celu. Będą mówić, że ratunek jest na wschodzie, a ludzie pobiegną na wschód, ale spadną ze skały. Będą mówić, że na zachodzie jest ratunek, a ludzie pójdą na zachód, ale wpadną do pieca. Ziemia zadrży, a panika będzie ogromna. Ziemia jest chora, trzęsienie ziemi będzie jak wąż, poczują je wszędzie, spadnie wiele kamieni, a wielu ludzi zginie. Będziecie jak łapy, ponieważ nadejdzie czas, gdy ludzie zaczną walczyć o okruch chleba. Biznesy zostaną obrabowane, domy zaatakowane i zniszczone. Nędzarz to ten, kto w tych ciemnych dniach będzie bez świecy, dzbanka wody i podstawowych potrzeb przez 3 miesiące. Ziemia zniknie, wielka kraina zniknie na zawsze z map geograficznych wraz z jej historią, bogactwem i ludźmi zostaną wciągnięci w błoto. Miłość człowieka do człowieka stała się pustym słowem. Jak można oczekiwać miłości Jezusa, jeśli nawet nie kochasz tych, którzy jedzą przy twoim stole? Na swej własnej tablicy gniewu Bożego mężowie nauki nie zostaną przebaczeni, ale mężowie serca. Jestem zrozpaczony, nie wiem, co robić, aby ludzkość się pokajała. Jeśli będzie kontynuować tę ścieżkę, ogromny gniew Boży zostanie uwolniony jak ogromny piorun. Spadnie na ziemię meteoryt, a wszystko zabłyszczy.
Będzie to katastrofa znacznie gorsza niż wojna. Wiele rzeczy zostanie unicestwionych, a to będzie jednym z znaków. Ludzie przeżyją tragiczne doświadczenie. Wielu zostanie porwanych przez rzekę, wielu spłonie w ogniu, wielu zostanie pochłoniętych truciznami. Ale pozostanę blisko tych o czystym sercu. To jest coś, nad czym naprawdę warto się zastanowić i medytować. Kiedy jednak nadejdzie ten dzień, klucz znajduje się w tej samej Biblii, w drugim liście Piotra 3, wersetach od 2 do 13. Chcę, abyście rozważyli słowa wypowiedziane w przeszłości przez świętych proroków i przykazanie dane przez naszego Pana i Zbawiciela przez waszych apostołów. Przede wszystkim powinniście zrozumieć, że w ostatnich dniach przyjdą szydercy ze swoimi szyderstwami, kierujący się swoimi złymi pragnieniami. Będą mówić, gdzie jest obietnica Jego przyjścia? Przecież od czasów, kiedy zasnęli nasi przodkowie, wszystko pozostaje tak, jak było od początku stworzenia. Jednak celowo zapominają o tym, że dawno temu Słowem Bożym niebo powstało i ziemia utworzona została z wody i przez wodę. Przez tę wodę ówczesny świat zginął, zatopiony w wodzie. Obecne niebo i ziemia również przeznaczone są na ogień, trzymane na dzień sądu i zagłady bezbożnych ludzi. Ale niech to wam nie umknie, umiłowani, że jeden dzień u Pana jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. Pan nie zwleka ze spełnieniem obietnicy, jak niektórzy uważają za zwłokę, ale jest cierpliwy względem was, ponieważ nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy przyszli do nawrócenia. Ale dniem Pana przyjdzie jak złodziej, wtedy niebo przeminie z wielkim hukiem, a pierwiastki rozpalone zostaną i ziemia wraz z tym, co na niej jest, spłonie. Ponieważ wszystko ma być unicestwione w ten sposób, jakie wy powinniście być ludźmi bogobojnymi i pobożnymi, oczekującymi Dnia Bożego i przyspieszającymi Jego przyjście. Wtedy niebo będzie unicestwione w ogniu, a pierwiastki będą się topić w żarze. Jednak zgodnie z Jego obietnicą oczekujemy nowego nieba i nowej ziemi, gdzie zamieszka sprawiedliwość. Proszę, nie zapomnijcie polubić, subskrybować i kliknąć w dzwonek powiadomień. Bóg was błogosławi.